Z kamery obraz puszczam. Obraz kamery bierze, wiesz, to jest jakiś taki za, zabawka taka prawdopodobnie, tak?
Tak, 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 tak.
Robi jakieś dziwne efekty, wykorzystując obraz kamery.
No nic.
Mike, you have a adapt because uh, uh,
Eee, Content Treasure Util.
I'm walking over to see the lads up in uh, Hall six.
Dobra. To jest fajne urządzenie, ale popatrzcie teraz na to. Na, na, porównajmy wielkość. Po prostu to jest dosłownie jedna trzecia tego telefonu.
No jednak grubość, grubość jest e, dużo większa tutaj, e, o tym trzeba wspomnieć.
Tak, grubość jest większa, ale, ale no, naprawdę leży bardzo fajnie w dłoni.
To urządzenie przypomina mi
Instrumentation and I say that is the uh,
To urządzenie, czyli Xperia X dziesięć mini.
e, X dziesięć mini, dokładnie. To urządzenie przypomina mi trochę wyglądem e, Mio pięćset dwa, jak dobrze pamiętam. Też małe, ale no nie, nie aż tak małe, ale grube. E, ekran dwa dwa cala Q V G A.
Ekran dwa dwa cala.
E, I co jest najważniejsze, że mam...
Nie widać, że to jest Q V G A.
Nie widać, że jest Q V G A.
Na takiej rozdzielczości nie byłoby sensu upychać wyższej, znaczy na takiej przekątnej nie byłoby sensu upychać wyższej rozdzielczości. Także to Q V G A wygląda tutaj naprawdę jak V G A.
Tak. I przyjrzyjmy się interfejsowi, bo to jest tak naprawdę interfejs stworzony pod to, żeby obsługiwać go dokładnie jednym, jedną ręką. Mamy, widzimy, że do wszystkich czterech rogów, gdzie, gdzie umieszczono najważniejsze przyciski, możemy dotrzeć bez problemu kciukiem jednej dłoni. Porównajmy szybko z Touch Pro dwa. No także widzimy, no, różnica, różnica wielkości jest miażdżąca.
We, we have we have a
Bardzo szybkie działanie, chociaż też przy przewijaniu list zdarzają się delikatne przycięcia.
Porównaj grubość z tym drugim. Z wersją klawiaturową. No niewiele jest grubszy.
Praktycznie, no, minimalnie, z trzy, trzy, cztery milimetry różnicy grubości.
Różnica jest minimalna.
I zobaczmy teraz, jak wygląda menu.
Ten obok to jest X dziesięć mini Pro.
X dziesięć mini Pro, czyli X dziesięć mini z, z klawiaturką. Mamy do dyspozycji takie menu na, na transparentnym tle. Bardzo ładnie e, przerzuca się. Dodatkowe ekrany są dodawane e, automatycznie, jeśli rozszerzymy ilość aplikacji poprzez na przykład Android Market.
No działa bardzo szybko, bo tutaj jest Q V G A, więc, więc tutaj trudno, żeby działało wolno tak naprawdę. Tutaj nie musi być nie wiadomo jakie procesora i tak to będzie fajnie chodziło.
Czy ten ekran jest... Tak.
Rezystancyjny.
Nie.
Nie?
Wygląda na to, że ekran jest...
Nie.
No trudno wyczuć tak na, na dobrą sprawę.
No paznokciem można pukać.
Chociaż no ja bym się nawet skłaniał ku temu, że, że, to jest, że to jest ekran pojemnościowy.
Chyba nie. Chyba nie. No ale no, działa naprawdę fajnie.
Mniej, mniejsza o to, bo ekran jest naprawdę bardzo, bardzo czuły i ładnie to działa. Zobaczmy tylko jeszcze, co możemy tutaj zmienić.
Jak słyszeliśmy wcześniej, tutaj pan z obsługi rozmawiał z kimś innym i, i mówił coś, że to pod koniec lutego miałoby wejść na rynek. Jakoś nie chce mi się wierzyć.
Tak, i po, poza tym w bardzo dobrych cenach.
Ale jeżeli tak, to, to naprawdę y, będzie to doskonały produkt, który mamy nadzieję rozpromuje i rozpropaguje platformę Android wśród no, zwykłych użytkowników, którzy, którzy nie potrzebują, wydaje mi się, że nie potrzebują smartfona, że chcą mieć po prostu fajny, zgrabny telefon, ale jak zobaczą, co to jest, to będą potem szukali czegoś lepszego.
No i pomoże... Tak. I miejmy nadzieję pomogą wyjść firmie SonyEricsson z kryzysu, która, który mocno dotknął e, tego producenta. Spójrzmy...
Klawiatura nie jest niestety zbyt równo podświetlana, tutaj trzeba przyznać, ale może to jest jakiś prototyp, bo na bokach świeci mocno, na środku prawie w ogóle.
Tak, nie jest, nie jest dobrze...
Tutaj na, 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 na kamerze tego nie widzicie za dobrze, chociaż może. Natomiast to pewnie prototyp.
Ale trzeba zwrócić uwagę na, na jedną rzecz. E, klawiatura jest... E, posiada bardzo, bardzo dobrze, wypu- mocno wypukłe klawisze, przez co są one bardzo dobrze... E, wyraźny klik i bardzo dobrze e, wyczuwalne.
Wyraźny klik.
Spróbujmy napisać jakąś wiadomość. No, generalnie widać e, no, nowatorskie urządzenie, jeśli chodzi o, o system Android, bo nie spotkałem się wcześniej z, z urządzeniem o tak małej przekątnej ekranu i w takiej budowie. Trzeba przyznać, że śmiały krok ze strony Sony Ericssona, ale w tym wykonaniu może naprawdę się spodobać, może się przyjąć na rynku. Kwestia tylko, w jakiej cenie to urządzenie będzie dostępne. Jeśli, no według zapewnień tutaj jednej osoby ze stoiska, ceny mają być naprawdę przystępne, więc czekamy na pojawienie się tego urządzenia na naszym rynku.